Hej, witajcie, dzisiaj szybki odcinek. Jak zapewne wiecie, jutro są finały Industrialnej Granicy, czyli turnieju, który rozpoczął się jeszcze przed pandemią koronawirusa. Przez nią został przesunięty, no i nareszcie się doczekaliśmy tych finałów. Ja nie ukrywam, że gdzieś tam z tyłu głowy zawsze miałem chęć skomentowania turnieju. Tak się złożyło, że akurat teraz się pojawił, kiedy ja już mam wreszcie światłowód, e, wszystko działa. Więc stwierdziłem, że napiszę do supportu z zapytaniem, czy jest opcja, żeby restreamować go. Okazało się, że jest, że mógłbym, dostałem zgodę, więc nie ukrywam, że z niej skorzystam. W związku z tym zapraszam wszystkich jutro trzydziestego maja od piętnastej trzydzieści na mój kanał na YouTubie. Już jest stworzone em, zapowiedź, też wydarzenie, że jeśli ktoś chciałby udostępnić już ym, innym osobom, oczywiście zachęcam do tego na jakichś grupach wotowskich, czy tam swoim znajomym w klanie, ym, to tutaj jest już bezpośredni link, y, tu będzie ten stream, już jest zapowiedź, można sobie powiadomienie ustawić. Ym, jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, będzie również na Twitchu w tym samym momencie jednocześnie, ale to zobaczymy, bo jeszcze nie korzystałem nigdy z tej platformy, która umożliwia na kilku, mm, no wiadomo, że na kilku serwisach naraz, zobaczymy jak to wyjdzie. Najważniejsze jest to, żeby tutaj wszystko działało. Nie ukrywam, że dzisiaj spędziłem sporo czasu i wczoraj na przygotowywaniu wszystkiego. Nie będzie to na pewno profesjonalny stream, bo nie da się tego za pierwszym razem ogarnąć w stu procentach, ale uwierzcie mi, że włożyłem całe moje serce, zrobiłem najlepiej jak potrafię. Mam nadzieję, że wszystko wypali, że będziecie się dobrze bawić. Zaprosiłem takie osoby jak Tomek, Darek, Kokster, więc mam nadzieję, że będą mogli wpaść i ubarwić tego streama, przede wszystkim wykorzystując swoje doświadczenie podczas na przykład analiz bitew, ale też po prostu mnie wspomóc, bo to pewnie będzie kilka godzin komentowania, więc wiadomo, że ciężko samemu, jakieś trzeba przerwy też robić, więc mam nadzieję, że, że dzięki nim damy rady. Będzie mój to pierwszy raz w roli castera i mam nadzieję, że, że mi się spodoba i że się sprawdzę. Oczywiście oficjalnym polskim streamerem jest Multi, ale jeśli ktoś chciałby mm, zobaczyć ten turniej, czy też usłyszeć e, z innej, z innej perspektywy, czy też po prostu e, posłuchać innej osoby, to zachęcam. Zachęcam, tak jak mówiłem, link jest, będzie w opisie. Oczywiście to już jest, tak jak mówiłem, do oficjalnego e, wydarzenia. No i co? To chyba tyle. Zachęcam e, do udostępniania, bo naprawdę włożyłem masę czasu i fajnie by było, jakby frekwencja e, dopisała. No i mam nadzieję, że słyszymy się jutro. Do usłyszenia.